W CIC Warsaw zużywamy około 200 kg kawy miesięcznie i z fusów po tej kawie jesteśmy w stanie zrobić różne materiały ekologiczne, czyli brykiet, kubki, płytki oraz płytki do wykończania przestrzeni, ale w przyszłości EcoBean, który jest naszym partnerem, będzie w stanie robić jeszcze inne rzeczy, nad którymi teraz pracują.
Fusy wykorzystujemy jako budulec czy wypełniacz do jakichś rzeczy. Możecie sobie wyobrazić, że można zrobić z nich po prostu zastąpić część plastiku i później te przedmioty mogą być takim kompozytem. Możemy tu mówić o na przykład wykończeniu wnętrz, czyli blaty, płytki ścienne. Można robić z tego też, wykorzystać tą biomasę, czyli fusy jako taki właśnie budulec biodegradowalny i tutaj różnego zastosowania, na przykład doniczki biodegradowalne, po bardzo zaawansowane przetwarzanie fusów i wyciąganie z nich tego, co najlepsze, chociażby antyoksydanty, które później możemy wykorzystywać w kosmetykach. Możemy ekstrahować z fusów olej kawowy, możemy ekstrahować ligninę, która może być alternatywą do obecnej ligniny papierowej, wytwarzania jednorazowych rzeczy, kubeczki, słomki. Więc niedawno na rynek pojawił się też przędza powstająca częściowo z odpadu fusów kawowych, więc możecie sobie wyobrazić bluzy niedługo wykonane z fusów kawowych. Jesteśmy na etapie budowania pierwszej pilotowej takiej biorafinerii do pełnej waloryzacji fusów. Pierwszej w Polsce, pierwszej w Europie, chyba też na świecie. A nasze plany do skalowania się na najbliższe 5 lat to 7 takich przemysłowych biorafinerii w Europie.
Zdecydowaliśmy się na współpracę z EcoBean, ponieważ wierzymy w startupy, które działają w sektorze sustainability, a EcoBean jest fantastycznym przykładem takiego startupu, który próbuje stworzyć świat cyrkularnej ekonomii, czyli przetwarzania czegoś, co już żeśmy zużyli. Korzyści z współpracy z firmą taką jak EcoBean jest wiele, między innymi to, że spełniamy naszą misję jako CIC, czyli naprawiamy świat poprzez innowacje. Nasz hashtag to Fixing the World Through Innovation. Do tego budujemy fajną atmosferę do pracy dla naszych klientów, którzy również są bardzo eco-friendly i świadomi tego, jak zużywa się materiały codziennego użytku.